Sprawie zmiany uchwały Rady Gminy Mykanów numer sto czterdzieści trzy przez dwanaście przez dwadzieścia osiem z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące ósmego roku w sprawie przystąpienia do Stowarzyszenia Razem na Wyżyny. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf jeden. Zmienia się paragraf dwa uchwały Rady Gminy Mykanów numer sto czterdzieści trzy przez dwanaście przez dwadzieścia osiem z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące ósmego roku w sprawie przystąpienia do Stowarzyszenia Razem na Wyżyny, który otrzymuje brzmienie. Upoważnia się pana Michała Krzesińskiego do reprezentowania gminy Mykanów we władzach Stowarzyszenia Razem na Wyżyny. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Mykanów. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Poprzedni reprezentant stracił, że tak powiem, moce, ponieważ nie funkcjonuje na terenie gminy. Przystępujemy do głosowania. Stwierdzam, że uchwała Rady Gminy w sprawie zmiany uchwały Rady Gminy Mykanów numer sto czterdzieści trzy przez dwanaście przez dwadzieścia osiem z dnia trzydziestego kwietnia w sprawie przystąpienia do Stowarzyszenia Razem na Wyżyny została podjęta piętnastoma głosami za. Punkt czternasty dzisiejszego posiedzenia dotyczy podjęcia uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działania wójta gminy Mykanów. Szanowni Państwo, pozwolicie, że kilka zdań tytułem wprowadzenia. Mieszkanka gminy skierowała do pana wojewody śląskiego skargę o następującej treści. Zwracam się z prośbą do pana wojewody Wieczorka Jarosława w Katowicach z takiego powodu, że nasz pan wójt ważny w Mykanowie nic sobie nie da powiedzieć ani pisemnie, ani ustnie, a ja ponoszę ciężkie trudy i strachy z powodu wichur i sprzątania liści z sąsiedniej działki, ponieważ nie wiem, kto jest właścicielem działki. Mam siedemdziesiąt pięć lat i jeszcze przeszłam straszne tragedię, mając jedynego syna i zmarł mi nagle w wieku czterdzieści trzy lata. Powiedziałam panu wójtowi w Mykanowie, że jestem grzeczna, a później zwrócę się do wojewody w Katowicach i nagłośnię to mi odpowiedział, żebym go nie straszył, tylko zakładała sprawę prywatną. I z tego powodu zwracam się do pana wojewody w Katowicach. Bardzo proszę o załatwienie mojej skargi, za co z góry dziękuję. W związku z tym, że władnym do rozpatrzenia skargi na działania wójta jest Rada Gminy, wojewoda Śląski przekazał tą skargę do rozpatrzenia przez Radę Gminy.
Pani otrzymała informację, czyli tak, na działce u sąsiada, bo to tego dotyczy, dokonano oględzin przez pracownika Urzędu Gminy w dniu dziesiątego września dwa tysiące osiemnastego roku chyba, czy dziewiętnastego, nie wiem, bo tu nie jestem się w stanie doczytać. Działka położona w miejscowości Radostów, ulica Zachodnia, jest niezagospodarowana, nieogrodzona. Na terenie działki rosną drzewa różnego gatunku, niektóre blisko granicy z posesją pani, która się skarży. Drzewa są różnej wysokości, są to drzewa liściaste. Oględziny przeprowadzono w związku z interwencją telefoniczną zgłoszoną przez właściciela posesji w związku z uciążliwością na drzewa rosnące na posesji i pani skarżąca otrzymała odpowiedź w związku z pani zgłoszeniem dotyczącym uciążliwości spowodowanych drzewami rosnących na sąsiedniej działce. Informuję, że zgodnie z artykułem osiemdziesiąt trzy ustawy o ochronie przyrody usunięcie drzew z terenu nieruchomości może nastąpić wyłącznie na wniosek posiadacza nieruchomości. Wystąpiono z pismem do właściciela sąsiedniej działki o podjęcie działań w sprawie uporządkowania terenu działki poprzez wycięcie drzew lub wykonanie zabiegów pielęgnacyjnych na drzewach. Jednocześnie informuję, że urząd nie może wydać decyzji nakazującej usunięcie drzew. Jeżeli właściciel dobrowolnie nie podejmie żadnych działań w tym zakresie, to pozostaje droga sądowa. Przewodniczący Komisji Skarg i Wniosków pan Marcin Jędrasiak, bardzo proszę o przedstawienie stanowiska komisji.
Protokół z posiedzenia Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Gminy Mykanów z dnia piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Na posiedzeniu Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w dniu piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku członkowie komisji zapoznali się ze skargą na działania wójta. Po przeanalizowaniu materiałów dotyczących skargi komisja podjęła decyzję o uznaniu skargi za bezzasadną. Skład komisji: Marcin Jędrasiak przewodniczący, Piotr Gonyra, Jacek Słówka i Artur Wacik.
Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania? Pani oczywiście była zaproszona na dzisiejszą sesję, jest nieobecna. W związku z tym przystępuję do przedstawienia uchwały Rady Gminy Mykanów z dnia dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie rozpatrzenia skargi na działania wójta gminy Mykanów. Rada Gminy Mykanów uchwala co następuje. Paragraf jeden. Po rozpatrzeniu skargi na działania wójta gminy Mykanów i zapoznaniu się z opinią Komisji Rady Gminy z zarzutami postanowionymi w skardze, Rada Gminy Mykanów uznaje skargę za bezzasadną z przyczyn określonych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały.
Wyko- paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Mykanów. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Przedmiotem niniejszej uchwały jest rozpoznanie skargi na działalność wójta. Skarga pierwotnie została skierowana błędnie do wojewody śląskiego, który pismem z dnia szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego przekazał przedmiotową skargę do Rady Gminy Mykanów celem jej rozpoznania zgodnie z właściwością. Z treści skargi wnioskuje się, że jej przedmiotem jest bezczynność wójta wobec opadających liści na posesję skarżącej z drzew znajdujących się na sąsiedniej nieruchomości oraz zanieczyszczenia jej nieruchomości na skutek przemieszczania się liści w wyniku podmuchów wiatru oraz nieujawnienie skarżącej danych właściciela sąsiadujących nieruchomości. W toku czynności wyjaśniających ustalono, że we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego na skutek telefonicznego zgłoszenia skarżącej o wyżej wskazanych okolicznościach pracownik Urzędu Gminy w dniu dziesiątego września dwa tysiące dziewiętnastego dokonał oględzin miejsca wskazanego przez skarżącą, ustalając, że na wskazanej nieruchomości rosną drzewa liściaste różnego rodzaju, a niektóre z nich yy, blisko przy granicy z posesją osoby skarżącej. Pismem z dnia dwunastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku właściciel nieruchomości został poinformowany o skardze, jaka wpłynęła do urzędu oraz obowiązku wynikającym z artykułu sto czterdzieści cztery Kodeksu Cywilnego o skutkach jego niewykonania oraz możliwościach rozwiązania problemu, a także o sposobach wycinki drzewa i dokonywania zabiegów pielęgnacyjnych na drzewach. Następnie pismem z dnia dwunastego września dwa tysiące dziewiętnastego skarżąca została poinformowana o czynnościach podjętych przez tutejszy urząd oraz wskazano skarżącej możliwość dochodzenia praw na drodze sądowej. Ujawnianie zaś osobom trzecim danych osoby będącej właścicielem określonej nieruchomości może nastąpić na uzasadniony wniosek poparty wykazaniem zaistniałego interesu prawnego, czego skarżąca nie dopełniła. Mając powyższe na uwadze, skargę należy uznać za bezzasadną. Przystępujemy do głosowania tej uchwały. Bardzo proszę. Proszę Państwa, stwierdzam, że uchwała Rady Gminy dotycząca rozpatrzenia skargi na działania wójta została podjęta piętnastoma głosami za. I teraz przechodzimy do punktu kolejnego dotyczącego podjęcia uchwały w sprawie powierzenia Gminie Miasto Częstochowa realizacji zadania publicznego z zakresu lokalnego transportu zbiorowego Gminy Mykanów na linii komunikacyjnej Częstochowa Wierzchowisko Częstochowa. Panie wójcie, dwa zdania, a ja znowu czytam uchwałę.
Tak jak informowałem radnych, no jest to zakończenie jakby tej procedury i rozmów, które trwają praktycznie od siedmiu do ośmiu miesięcy. Podejmowaliśmy już tą uchwałę. Niestety nadzór prawny wojewody uznał ją za niewłaściwą. Ustawa, uchwała została poprawiona przez prawników Rady Miasta Częstochowy i taką uchwałę dzisiaj rekomenduję Radzie do podjęcia. Chodzi o przedłużenie linii numer trzynaście z ronda w Biedrzynie do szkoły w Wierzchowisku. Chcielibyśmy, żeby to nastąpiło już od pierwszego czerwca i zmienił się za, załącznik do tej uchwały, bo załącznik, który Państwo dostaliście radni, był wyliczony od pierwszego sierpnia, teraz to wyliczenie jest od pierwszego czerwca i taką uchwałę miasto też będzie chciało podjąć w dniu jutrzejszym na sesji. Jutro mia-, mają w mieście jest sesja i jeżeli wszystko pójdzie dobrze, powinniśmy pierwszego czerwca wystartować. Mam nadzieję, że tym razem wojewoda nie będzie miał zastrzeżeń do uchwały. Uchwała została skonsultowana z służbami wojewody i myślę, że wszystko będzie w tym zakresie w porządku. Dziękuję.
Dziękuję. Ktoś ma pytanie? Jeżeli nie ma, przedstawiam projekt uchwały Rady Gminy Mykanów z dnia dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia międzygminnego pomiędzy Gminą Miastem Częstochowa a Gminą Mykanów w zakresie lokalnego transportu zbiorowego. Rada Gminy Mykanów uchwala co następuje. Paragraf jeden. Wyraża się zgodę na zawarcie porozumienia międzygminnego dotyczącego przejęcia przez Gminę Miasto Częstochowa realizacji zadania publicznego w zakresie lokalnego transportu zbiorowego Gminy Mykanów na linii komunikacyjnej Częstochowa – Wierzchowisko Częstochowa w brzmieniu określonym w załączniku do uchwały. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Mykanów. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania uchwały. Stwierdzam, że uchwała Rady Gminy Mykanów w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia międzygminnego pomiędzy Gminą Miastem Częstochowa a Gminą Mykanów w zakresie lokalnego transportu zbiorowego została podjęta trzynastoma głosami za. Punkt siedemnasty. Odpowiedzi na interpelacje, zapytania, wolne wnioski. Pan wójt, bardzo proszę.
Jeżeli chodzi o lampę na ulicy Częstochowskiej, no ja bym prosił wszystkich, żebyście zgłaszali to jak najszybciej, bo my praktycznie tracimy cały czas sześć złotych netto za każdą lampę, za obsługę i utrzymanie tej lampy, więc powinno być jak najszybciej naprawiona, tam rąk zrobić. Tylko kwestia zgłoszenia tutaj do referatu budownictwa i taka naprawa powinna nastąpić. Jeżeli chodzi o no, internet, to przyjmujemy do wiadomości, w czwartek tą sprawę będziemy poruszać. Radny Gonera, renowacja świętego Nepomucena. Wniosek, no, traktuję to jako wniosek do budżetu po prostu na przyszły rok. Radny Słówka odnośnie oficjalnego stanowiska w sprawie usterek w budynku O S P Czarny Las. No trochę jestem zaskoczony, bo ja o daszkach to w zasadzie yy, no, służby yy, gminy ustalały te usterki. Jeżeli nie zostały wykonane, to trzeba będzie wykonawcę przywołać do porządku. Odnośnie przecieku, no to tam ma być jeszcze jedna membrana wykonywana przez wykonawcę yy, w lecie. Po prostu lepiej się to ma ułożyć, z tego co, co ja wiem. Jeżeli chodzi o, o bliższe szczegóły, no to zapraszam do referatu budownictwa i ustalimy, co, co jeszcze nie zostało wykonane. Jeżeli chodzi tutaj teraz o ten przejazd, no tak jak i wszystkie przejazdy na drodze, na linii kolejowej sto czterdzieści sześć do Korzenic, więc w rozmowie pracownika z firmą wykonawczą, no dowiedzieliśmy się, że gdzieś w końcu października powinny te przejazdy zostać odebrane. Firma ma tak to w przetargu i za bardzo my tutaj wpływu nie mamy. Pismo napisaliśmy w sprawie tego, no nie tylko tego, bo jeszcze innych przejazdów, te, które są tam też w Broniszewie, w Polach, bo też był plan taki, żeby te przejazdy zamknąć. Yy, protestowaliśmy i okazuje się, że jednak mają zostać. A czy dostajemy, dostaniemy harmonogram z terminarzem prac? No w zasadzie my nie jesteśmy stroną. No jeżeli będą chcieli, to nam dadzą. Jeżeli chodzi o ten słup oświetleniowy, to już my też występowaliśmy do nich. Możemy to jedynie ponowić. Wydaje mi się, że nie ma za bardzo szans na to, żebyśmy zmusili wykonawcę do założenia tych zapór, bo podejrzewam, że nie mają odbioru tych przejazdów, jeżeli mówimy tej samej sygnalizacji. No i czekają pewnie do października i tyle to y, chyba potrwa.
I wtedy będzie można podnieść klasę wszystkich tych przejazdów. Na razie bazują na tej organizacji ruchu, którą mają i, i taka ona cały czas była. Bo to, czy był ruch pociągów, czy nie, to w zasadzie to jest kwestia wewnętrzna P K P, bo przejazdy są y, właściwie y, otwarte cały czas, oznaczone znakami stop i każdy powinien do tego znaku się stosować od dłuższego czasu. To, że nie jeździły pociągi, to fakt, mieszkańcy się przyzwyczaili do tego, ale były takie przypadki, że pociągi chociażby z materiałem na budowę tędy wolniutko, bo wolniutko, ale dojeżdżały i też już były takie niebezpieczne sytuacje. No, musimy wrócić do, do takich nawyków, jak, jak należy i stosować się niestety do, do znaków, albo stety, do znaków drogowych i, i zatrzymywać się przed tymi przejazdami, sprawdzić, czy coś nie nadjeżdża. No, pociąg w miejscu nie stanie. Także tutaj, no, ja rozumiem, że jest niebezpieczny. Zwrócimy się jeszcze raz do wykonawcy o takie informacje i spróbujemy je uzyskać, chociaż mam wątpliwości.
Dziękuję. Czy w wolnych wnioskach ktoś jeszcze chce zabierać głos? Proszę.
Chciałem powiedzieć, że ta rampa jest uszkodzona przez to, że jest cały słup uszkodzony, bo yy, rok temu wjechał w niego samochód i to jest cały, do tej pory jest nie, nienaprawione. Nie? To było już zgłaszane u pana Michała, także kilka razy było zgłaszane i to jest...
Słupy drogowe.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę.
Pragnę coś więcej powiedzieć na temat akcji Kocin Pomaga. Była ta akcja taka spontaniczna, oddolna pomoc dla pogotowia w Mykanowie. Miesięczna zbiórka. Zebraliśmy dwanaście tysięcy dwieście złotych, wydane zostało już dziewięć tysięcy złotych na potrzeby tej instytucji, tej placówki. Pozostałe pieniądze będą sukcesywnie przekazywane. Przy okazji chciałbym wszystkim serdecznie podziękować za pomoc, zarówno osobom prywatnym, instytucjom, firmom. Takie duże wsparcie na przykład Wspólnota Gruntowa Nowego Kocina przekazała pieniążki, przekazały osoby prywatne. Także z terenu gminy i spoza terenu gminy chciałbym dzięki internetowi przekazać wszystkim podziękowania za pomoc.
Dziękuję. Wszystko w wolnych wnioskach? Jeżeli Państwo pozwolicie, w związku z wyczerpaniem porządku obrad, zamykam obrady siedemnastej sesji Rady Gminy.